Wiadomości. W Małopolsce pewien przedsiębiorca dokonał niekonwencjonalnej dywersyfikacji swojego biznesu. Obok prowadzonej na szeroką skalę hodowli ukochanych przez dzieci piesków pupili, otworzył sieć restauracji serwujących najbardziej soczyste schabowe pod słońcem. Do wszystkich lokali można oczywiście wejść z pieskami, dla których przygotowane zostało specjalne menu. Na podstawie wyników badań przeprowadzonych na próbach reprezentatywnych ludności największych państw, zespół naukowców złożony z uznanych socjologów z całego świata stwierdził jednogłośnie, że wśród wszystkich gatunków zwierząt, które wyginęły, najmniej żal nam dinozaurów. Ten sam zespół naukowców odkrył korelację pomiędzy ociepleniem klimatu a ochroną zwierząt. Okazuje się, że wyższe temperatury wzmagają cieplejsze uczucia względem czworonogów. Ta zależność nie jest jednak tak wyraźna wśród obleczonej w futra ludności Jakucka na Syberii. Eksperci twierdzą, że jest to tylko kwestia czasu. Zmiana może jednak trochę potrwać. W stolicy stwierdza się coraz więcej wezwań straży pożarnej do ludzi uwięzionych w mieszkaniach o powierzchni średnio dwadzieścia trzydzieści metrów kwadratowych, a takich nieruchomości jest coraz więcej na rynku. Przyczyną braku możliwości wydostania się jest zabarykadowanie rosnącą liczbą kategorii odpadów przeznaczonych do recyklingu. To były wiadomości Urzędu Stanu Dźwiękowego.